When's the food? I'm starving.
Kiedy jemy, padam z głodu.
Okay.
Przyniosłaś własne jedzenie? Tak.
I don't know how they feel about working out, getting healthy.
Nie wiem, co sądzą o moich treningach.
And to them, I go back and forth, back and forth, back and forth.
Według nich jestem niestała i pewnie pomyślą, że wkrótce mi przejdzie.
And I don't know if this time they're thinking, well, she's going to go back to what she was before. But this time, it's for real. Like this time, I'm literally like never going back.
Tym razem się zawzięłam. Nie ma powrotu.
Lucy growing up, she's always had weight problems.
Lucy od dziecka miała nadwagę.
She's always been a little chubby.
Zawsze była puszysta.
I remember as a kid, she used to eat more than a normal kid would eat.
Jadła więcej niż inne dzieci.
So I assumed that her eating habits as a child made her weight issues.
Założyłam, że przez to jest otyła.
Man, everything looks so good.
No, sorry.
I hate you for telling me how good it is.
Wygląda apetycznie. Nie mówcie, jakie to smaczne. Nie chcesz? Odłóż to. Przestań.
Growing up, Lucy was always the chubby cousin.
Lucy od dziecka była grubsza od nas.
And because of that, we would always just bully her. And we would be like, why are you so chubby?
Dokuczaliśmy jej. Pytaliśmy, dlaczego tyle je.
And why do you eat a lot? It's cultural.
To wpływ kultury.
Yes, my own chicken.
Przyniosłaś własnego kurczaka, nie wolisz mojego?
My mouth is watering. Elizabeth put potato in my face.
Ślinka mi cieknie. Elizabeth proponowała mi ziemniaka.
But I'm strong. I know. I know, but I can't have it.
Czerwone ziemniaki są zdrowe. Nie dla mnie.
Can't have any carbs.
Nie jesz ziemniaków?
What?
Żadnych węglowodanów.
Well, it's no carb. Yeah. I mean, everybody, my whole family was asking me questions like, what are you eating?
Wszyscy pytali, co jesz? Wytrwasz?
Can you do this?
Zapomniałam o chlebie. Węglowodany.
More carbs. But you know, they're joking around because they know I laugh about it, but it just hurt.
Żartowali sobie, ale było mi przykro.
Our whole family is like that.
Cała rodzina taka jest.
You do know that, right? Yeah.
I don't think Lucy's mom knows how she's feeling now or how she felt as a child growing up.
Mama Lucy nie wie, co ona czuje albo co czuła jako dziecko.
Mom, next week, let's go to like dinner or something for your birthday, okay?
Mamo, zjedzmy razem kolację w przyszłym tygodniu.
Okay.
I'd really love to go to dinner with her and really have a one-on-one and really tell her about how I felt all through these years and how I felt about how she thought of me as a child.
Chciałabym iść z nią na kolację, we dwie, i powiedzieć, jak się czułam przez te lata i co o mnie myślała, gdy byłam mała.
Because you never know, maybe she does really feel bad.
Nie wiadomo, może ma do siebie żal.
I feel like if that comes out, like, I think the weight will fall off.
Kiedy poruszę ten temat, schudnę szybciej.